Dlaczego pinczer miniaturowy jest wyjątkowy? Pinczery miniaturowe, chociaż może nie tak popularne jak kiedyś, nadal są psami, które dosyć często spotykamy i są psami, które potrafią zrobić wrażenie swoim poziomem aktywności, swoim charakterem oraz swoim takim dosyć niekiedy łobuzowatym zachowaniem. Ale są to psy naprawdę świetne, bardzo ciekawe, tylko że warto wiedzieć, co czyni z pinczerów miniaturowych psy tak wyjątkowe. Żebyśmy później wiedzieli, co to za pies i żebyśmy na przykład, decydując się na pinczera miniaturowego, później nie zastanawiali się, czy ten niezbyt duży piesek nie będzie dla nas zbyt dużym problemem. Zacznijmy od tego, że to są psy, które pomimo swojej wielkości, ponieważ musimy zdawać sobie sprawę, że to psy nieduże, nie mają żadnych problemów, jeśli chodzi o ruch, jeśli chodzi o swoją wielkość, wprost przeciwnie. Ten nieduży pies radzi sobie w każdej sytuacji doskonale. Może powiem, jak nieduży, 25 do 30 cm wysokości, masa od 4 do 6 kg. I im ta wielkość nie przeszkadza. I możemy być bardzo, bardzo zaskoczeni, jak sprawnym psem jest ratlerek. Jemu wielkość nie przeszkadza. On wejdzie wszędzie, wskoczy wszędzie, będzie biegł bardzo szybko, bardzo długo. I to jeden z tych psów, który, jeśli chodzi o aktywność, ma bardzo wysokie wymagania. O niebo większe niż się większości z nas wydaje, niż większości z nas się wydaje, że mały pies potrzebuje tego ruchu. I o tym należy pamiętać. Tutaj może zaproszę do wsparcia i dziękuję za to otrzymane wsparcie, czy to poprzez funkcję WSPIERAJ, komentarz z super podziękowaniem, postawienie symbolicznej kawy. Zapraszam też na inne kanały, linki w opisie, szczególnie na kanał Ciekawostki o Zwierzętach. Ale kontynuujmy o dzisiejszym bohaterze, tak wyjątkowym dzisiejszym bohaterze. Kolejną bardzo ważną rzeczą, jeśli chodzi o pinczery miniaturowe, jest jego nastawienie do świata. Bardzo ciekawskie, niezbyt pozytywne, jeśli chodzi o obce psy. Tutaj bez skutecznej, konsekwentnej stabilizacji się nie obędzie, ponieważ to jest taki bardzo dobry przepis na problemy. I tu należy też zaznaczyć, że to jeden z tych psów, który jest bardzo pobudliwy, który bardzo szybko i mocno reaguje na to, co się dzieje wokół niego. Nie chodzi tylko o to, że jest bardzo szczekliwy, że nie do końca dobrze znosi, tak jak powiedziałem, psy, ale też koty i inne zwierzęta.
Jest bardzo, bardzo odważny i jest takim niesamowicie zażartym przeciwnikiem, ale też chodzi o to, że to wszystko, co się wokół niego dzieje, on bardzo mocno to odbiera. Reaguje na każdą zmianę, na wszystko, co się wokół niego dzieje. Dlatego to jeden z tych psów, którego musimy socjalizować już od początku. Zapoznawać go z całym światem i nie zapominać, że to nie jest jakiś delikatny porcelanowy piesek. To pies, w przypadku którego musimy go nauczyć, że ten cały otaczający świat jest czymś normalnym. Żeby ten pies nie reagował w niewłaściwy sposób na to całe otoczenie, na obce psy, na koty, na obcych ludzi. O tym musimy pamiętać. Ponieważ gdy go nie socjalizujemy, to ten mały łobuz będzie reagował w sposób bardzo negatywny na to otoczenie. Tak jak powiedziałem, obce psy, koty, ogólnie na wszystko, co jest wokół niego. Więc socjalizacja jest bardzo ważna. Wtedy ratlerek jest psem przewidywalnym, co nie oznacza, że będzie psem, który jakoś w bardzo dobry sposób będzie się odnosił do innych psów. Ale zsocjalizowany pinczer jak najbardziej się z nimi dogada. To też pies, który wymaga gigantycznej ilości naszego czasu, naszej uwagi. To pies, który z nami się bardzo mocno wiąże oraz uważa, że powinniśmy go traktować w sposób wyjątkowy. To jeden z tych psów, który będzie o nas zazdrosny, który będzie psem wymagającym od nas ciągłej uwagi i bycia cały czas w centrum uwagi. A jeśli tak nie będzie, to bardzo mocno będzie się o tą uwagę dopominał. Bardzo, bardzo mocno. Tutaj musimy pamiętać, że to pies, który naprawdę będzie się o tą uwagę dopominał w bardzo skuteczny sposób. Jeśli chodzi o wychowanie, to podobnie jak w przypadku innych psów, tutaj najważniejsze jest bycie konsekwentnym, łagodnym. Nie zaznaczyłem tego na początku, a to jest bardzo ważne, że to pies, pomimo swojej aktywności, tego, że jest bardzo nadpobudliwy, jednak musi znajdować się w domu, gdzie jest spokój, gdzie nie ma kłótni, gdzie jest taka przyjemna atmosfera, taka normalna atmosfera. On musi mieć odpowiednie warunki, to nie może być dom, mieszkanie, rodzina, w której będzie taka niekorzystna atmosfera. On to bardzo przybiera do siebie, on jest psem, który będzie bardzo źle to znosił. Kolejną rzeczą jest to, że gdy zapewnimy mu już to wychowanie, socjalizację, dużą ilość naszej uwagi, dużą ilość czasu spędzonego z nim, to wówczas stanie się takim bardzo lojalnym, bardzo bliskim naszym towarzyszem. To psy, które słyną z lojalności i to, jak mocno z nami się wiąże, może niektórych zaskakiwać. To, jak blisko chce być nas, też może niektórych zaskakiwać. To nie jest pies, który może być w jakikolwiek sposób izolowany. To nie jest pies, który może być w jakikolwiek sposób odsuwany na bok. Nie. To jest bardzo prosty przepis na problemy z pinczerem miniaturowym. Tutaj nie wspomniałem, ale to miniaturowy bardzo niekiedy się źle kojarzy. Często mówimy, myślimy, że te miniaturowe wersje, tak to już brzydko nazwijmy, psów, to psy, które mają problemy. Tu tych problemów nie ma. No ale wracając do tego bycia z tym psem, gdy nie zapewnimy mu wszystkiego tego, co trzeba, to pies, który będzie sprawiał problemy. Będzie głośny, będzie niszczył, no będzie nie taki jak trzeba. W odpowiednich rękach ten mały rozbójnik, tu to słowo bardzo pasuje, ja znam takie powiedzenie wybij okno, czyli takie jednak pozytywne określenie na kogoś, kto jednak ma taki charakter dosyć łobuzerski, ale w taki pozytywny sposób. I do pinczera miniaturowego to pasuje doskonale. Nieduży, niesamowicie aktywny, niesamowicie zażarty, taki lubiący coś wykombinować. Ktoś, kogo musimy obdarzyć specjalną opieką. To jest pies o wiele trudniejszy niż się wielu osobom wydaje, ale rekompensujący to, wynagradzający nam tą gigantyczną miłością. No to jest pies, który obdarzy nas tak wielką miłością, że nawet dziesięciokrotnie większy pies taką miłością nas nie obdarzy, tak żartując z takiego poważnego tematu. Jeśli chodzi o inne rzeczy, o których warto wiedzieć i które też powodują, że to pies wyjątkowy, trzeba pamiętać, że po pierwsze to jest pies, którego utrzymanie jest proste. I pielęgnacja, i karma, i jeśli chodzi o opiekę weterynaryjną, tutaj nie ma problemów. To psy długowieczne, odporne, psy, które są bezproblemowe, jeśli chodzi o pielęgnację. O niej i tak musimy pamiętać, tylko że jest ona po prostu prosta. Jeszcze raz powiem o dużej aktywności, o tym, że to pies, który nie ma problemów ze swoją wielkością. Zdajemy sobie sprawę, że psy nieduże, ważące te 4, 6, 8 kg, jednak mają pewne ograniczenia, jeśli chodzi o ich wielkość. Tutaj pinczer miniaturowy tych ograniczeń nie ma. Jeśli mówimy o bardzo długim spacerze, oczywiście nie takim, że będzie to bieg, on sobie poradzi. Więc pies wyjątkowy. Wyjątkowa inteligencja, nie powiedziałem o szkoleniu, więc może teraz na koniec powiem. To pies, który załapie wszystko, wykona każde polecenie, jeśli będzie widział w tym sens. Jeśli będzie to traktowane przez niego jako zabawa, jeśli będzie to traktowane przez niego jako zabawa i dodatkowo będzie to coś, co będzie miało sens w jego opinii, To on uczy się błyskawicznie i wykonuje polecenia w sposób błyskawiczny. Przekłada się to też na to, że dzięki inteligencji, dzięki temu, że jest bardzo sprawny, w wielu psich sportach, gdzie ta wielkość nie jest tak ważna, pinczer miniaturowy doskonale się sprawdzi. Nie wiem, czy podkreślałem, ponieważ w przypadku tego psa często należy podkreślać, że są to psy, które mogą być o nas zazdrosne, które mogą traktować konkurencję w niezbyt dobry sposób. Tu o tym musimy pamiętać. To psy, które, jak to niektórzy określają, mogą być wręcz zaborcze o swoich opiekunów. Wręcz mogą traktować nas jako swoją własność, której nie popuszczą nikomu innemu. Więc kolejny pies, kot, czy też osoba, no, trzeba wprowadzać je w bardzo łagodny i powolny sposób, żeby pinczer miniaturowy nie potraktował tego zagrożenia dla jego całego świata w negatywny sposób. Wyjątkowy pies, wyjątkowy psiak, doskonały, świetny, ale też wymagający. Pamiętajmy, że gdy chcemy mieć małego psa, ale takiego, któremu ta wielkość nie przeszkadza, jesteśmy aktywni i chcemy mieć takiego zakochanego w nas, ale też w sobie psa, to pinczer miniaturowy jak najbardziej jest doskonałym wyborem. Na koniec zapraszam jeszcze do wsparcia kanału, zapraszam do zasubskrybowania, ocenienia, skomentowania, do pokazania tego materiału znajomym, wrzucenia na swoje media społecznościowe. Pamiętajmy, że rozwój tego kanału zależy od Was. No i dziękuję za wsparcie i zapraszam do wsparcia.